Ostatnio dowiedzieliśmy się, że w Unii Europejskiej powstaje Ministerstwo Prawdy, które będzie strzec prawdy taką, jaką sobie założy Unia Europejska i tylko będzie jedna prawda, pamiętajcie. A dziś się dowiadujemy, że też powstanie Tarcza Demokracji, która będzie potrzebna do organizowania wyborów w państwach członkowskich. I to Unia Europejska będzie miała nadkomisję wyborczą, która będzie ważniejsza od wszystkich komisji wyborczych poszczególnych państw. Ponadto Komisja Europejska przedstawi swoje wytyczne w sprawie organizacji wyborów. Zamierza też zmusić kraje członkowskie do przyjmowania ekspertów wyborczych z innych krajów Unii Europejskiej. A wisienka na torcie, Komisja Europejska udostępni krajowym komisjom wyborczym swoje narzędzie cyfrowe, czyli krótko mówiąc chce wszczepić się swoimi programami do krajowych cyfrowych systemów wyborczych. Powiem wam, że już wszystko tak na bezczela się robi, że to masakra. Myślę, że jeszcze jakieś 2-3 lata i takie kanały jak na przykład mój już nie będą dostępne w sieci. No chyba że stanę się akredytowanym weryfikatorem wiedzy opłacanym przez Unię Europejską.